Od kiedy pamiętamy, składamy sobie te życzenia. Spokoju przy wigilijnym stole.
Lepszego następnego roku i wybaczenia wszystkich złych uczynków.
I tej gwiazdy na niebie, która zawsze jest pewna. A śnieg?
Jak już spadnie, to niech przypomni nam lata dzieciństwa. I w ten świąteczny czas
pozwoli zapomnieć na chwilę o wszelkich troskach, odetchnąć.
Ucieszyć się z czyjejś radości, doznać dobra, zdrowia, ciepła i miłości.
Tego wszystkiego i spełnienia wszelkich marzeń.
I choinki.
Ale ona już nas zaczarowała, przemieniła w te anioły, co biegną dookoła. W te światełka, co mrugają nadzieją, w ten wzrok, co szuka pod nią prezentu.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku wszystkim Wam, nasi uczniowie, oraz Waszym rodzinom życzymy my, Wasi nauczyciele.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan Wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.